Trzecia niedziela października to tajemnice bolesne Różańca Świętego. Nagrywamy ten odcinek w szczególnym miejscu naszej diecezji, w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Mam za sobą relikwię błogosławionego księdza Michała Sopoćki. Myślę, że jednego z najznamienitszych białostoczan, tego, który rozsławił kult Bożego Miłosierdzia, pomógł świętej Faustynie nie zmarnować tego, co mówił do niej Jezus, który był, nawiązując do tego, co mówiliśmy tydzień temu w Tajemnicach Światła, takim wspólnikiem z drugiej łodzi dla siostry Faustyny, kimś, kto pomógł jej pozbierać i nie roztrwonić ani jednego słówka o Bożym Miłosierdziu spośród całego tego wielkiego słowa skierowanego do niej przez Jezusa. Stąd też dzisiaj chciałbym, byśmy, zatrzymując się nad tajemnicami bolesnymi, rozważyli, zatrzymali się przy trzech naukach, które dają trzy postaci towarzyszące Jezusowi w Jego drodze krzyżowej. Te postaci to Weronika, niewiasty jerozolimskie i święty Szymon. Pierwsza Weronika to jest ta, której postawa jest jakby studium Bożego i ludzkiego miłosierdzia. Jezus Chrystus to ten, o którym powiedziano w Starym Testamencie, najpiękniejszy spośród synów ludzkich, tak nazywa go w proroczym widzeniu psalmista w psalmie czterdziestym piątym. Jednak Twoje i moje grzechy na drodze krzyżowej sprawiły, że ten najpiękniejszy spośród synów ludzkich stał się, jak mówi Izajasz, niepodobny do wyglądu nawet człowieka. Był tak oszpecony, tak bardzo Twoje i moje grzechy wyryły się na jego pięknej twarzy, że oszpeciły ją do tego stopnia, że mało, że nie wyglądał już jak Bóg, ale nie wyglądał nawet jak człowiek. Święta Weronika, ta dobra, serdeczna kobieta, swoim drobnym gestem miłości przedarła się przez tą niekorzystną powierzchowność Jezusa, spowodowaną ludzkimi grzechami, i wydobyła tym małym gestem miłości na światło dzienne znowu całe piękno Jezusa, te niezatarte piękno boskiego oblicza, które posiadał. Uczy nas Weronika w tej tajemnicy dźwiganie krzyża, abyśmy potrafili przedzierać się przez niekorzystną często powierzchowność drugiego człowieka, by wydobywać jego piękno. Tak jak przez naszą niekorzystną powierzchowność przedziera się Jezus Chrystus, gdy przychodzimy brzydcy do konfesjonału. On ociera nam twarze, ociera nam oblicze i staja, stajemy się dzięki temu na nowo piękni. On jest, jak mówi kardynał Krajewski, beztroski w obdarzaniu nas pięknem, nieumiarkowany, wyjątkowo hojny w tym obdarzaniu nas pięknem zawsze, kiedy szpeci nas grzech.
Kolejna postać, kolejne postaci w zasadzie, to kobiety jerozolimskie, te, które Jezus spotkał na swojej drodze krzyżowej. I tutaj uczą w zasadzie nie tak bardzo one, jak sam Jezus, bo oto spotyka się Jezus z kobietami, które są jakby nieświadome tego, co się dzieje na ich oczach. Tym kobietom wydaje się, tak można sądzić, patrząc na to, co pokazują Ewangelie, że uczestniczą tylko w jakimś cierpieniu młodego, niewinnego człowieka, którego po prostu wiele boli, który bardzo mocno cierpi, niesie bardzo ciężki krzyż. Jednak Jezus swoim pouczeniem je pociesza. Pokazuje, że nie na krzyżu wszystko się kończy, że to, że On cierpi, jest tylko po to, aby one i ich dzieci mogły się nawrócić, mogły przyjąć miłosierdzie, którego zdroje odtąd będą otwarte. I te jerozolimskie kobiety, a powtarzam bardziej stosunek Jezusa do nich pokazuje, że nawet wtedy, kiedy sam jestem bardzo niepocieszony, tak jak Jezus na drodze krzyżowej, kiedy przygniata mnie krzyż cierpienia, abym nie bał się właśnie wtedy, jakby spoza siebie, jakby z Boga samego, wydobywać siłę do tego, by pocieszyć innych, by przyjmując Bożą moc, tą ukrzyżowaną moc, w dobie mojego cierpienia i mojego bycia niepocieszonym, nieść pociechę innym, by w ten sposób pełnić uczynki miłosierdzia, także wtedy, kiedy wydaje mi się, że jestem pusty, że jestem, jak mówi Pismo Święte, jakby rozbitym naczyniem, że nic w sobie nie mam. Wtedy to pocieszenie będzie pochodzić jakby spoza mnie, od samego Boga. I wreszcie trzecia postać z tej czwartej tajemnicy bolesnej, droga krzyżowa, a więc święty Szymon Cyrenejczyk, ten, który z przymusu poniósł krzyż Jezusa, ten, który choć nie chciał, włączył się w dzieło zbawienia. Patrzymy na Szymona Cyrenejczyka i jakby samo narzuca się nam słowo Ojca Świętego Franciszka, tak często powtarzane do ludzi młodych. Nie pytaj się tak bardzo, jaki jesteś, ale pytaj się, co możesz zrobić, dla kogo żyjesz. Nie kim jesteś i jaki jesteś, ale dla kogo żyjesz. Nie przymiotniki mojego życia, ale czasowniki są najistotniejsze. Nie jest aż tak istotna moja grzeszność, moja słabość. To, że często jestem jak ten jeden z synów z przypowieści Jezusa, który na wezwanie Boże odpowiada, nie chce mi się, nie pójdę, ale koniec końców idziemy i to się liczy. Jak Szymon Cyrenejczyk, który nie chciał, który miał opory, miał powody do tego, żeby sobie po pracy spokojnie odpocząć, ale poszedł i włączył się w ten sposób w dzieło zbawienia. Nie chcę, jestem słaby i grzeszny, nie radzę sobie często z Bożym wezwaniem, przerasta mnie ono, ale idę, ale czynię dobro.
To jest nauka dla nas, byśmy przyjmując Boże miłosierdzie, potrafili, jak mówi papież Franciszek, kształtować je na tysiące sposobów w naszym życiu. Byśmy doświadczając Bożego miłosierdzia, tego, o którym mowa w spotkaniu Jezusa z Weroniką, miłosierdzia, które nas obmywa, które ociera nasze oblicze, czyni nas na nowo pięknymi, mieli w sobie siłę, by kształtować te rękodzieło miłosierdzia i także bardzo hojnie obdarzać innych pięknem. Pięknem i tym duchowym, i tym fizycznym, pocieszając i na zewnątrz, i od wewnątrz drugiego człowieka, by miłosierdzie szło dalej, tak jak szło to miłosierdzie, które Jezus przekazał Faustynie, a podał je dalej nasz ksiądz Michał Sopoćko. Oto dzisiaj w bolesnych tajemnicach Różańca najgoręcej prośmy.